Hala Trapez Leszno, 27. kolejka FOGO Futsal Ekstraklasy. GI Malepszy Arth Soft Leszno podejmuje AZS UŚ Katowice. GI Malepszy Arth Soft Leszno, zawodnicy gospodarzy w bramce 12 Antti Koivumaki, 3 Mateusz Lisowski, 35 Serhii Małyszko, 6 Dani Garziego Garcia i 70 Rajmund Siecla. I zespół gości AZS UŚ Katowice w bramce Barteczka numer 23, 10 kapitan Dominik Śmiałkowski, 11 Maksym Krawiec, 13 Paweł Błaszczyk i 92 Serhii Lapa. No może teraz AZS jakiś miziali, fatalna strata Garziego. Proszą się tutaj momentami o kłopoty zawodnicy AZS-u tymi stratami. Małyszko grał naprawdę dzisiaj z mocnym rywalem, tutaj muszą być no niemalże bezbłędni momentami. O i teraz wkręcony w ziemię tam zawodnik gości w drużynie z Leszna. Takie proste gdzieś tam kwestie komunikacji, czy też świadomości, gdzie znajduje się partner. No, momentami nie najlepszy, ale teraz Betowski! Świetnie wyszedł Barteczka. Długo teraz w posiadaniu zespół z Leszna. Lisowski! Gwizdek sędziego, zobaczmy, Ross. Ale znowu trochę to zblokowane, szansa Betowski. Skrzypek, Konopacki do lewej nogi Ross, zobaczmy, nie, znowu niezrozumienie. Betowski, Skrzypek. Skrzypek, Betowski, lewa noga, dobre dogranie, świetna akcja, no wreszcie można powiedzieć. Betowski, Betowski! Garziego. Dobrze, teraz ta piłka od Siecli do Lisowskiego. Wszystkie media społecznościowe praktycznie dla fanów futsalu są dostępne, także proszę poszukać Instagram i X, czyli dawny Twitter, Facebook, oczywiście YouTube, także TikTok, Siecla. Lisowski mało tam przestrzeni wreszcie Garziego huknął prostym podbiciem. Gdyby dzisiaj wygrali zawodnicy gospodarzy, no to jest naprawdę świetna szansa na wskoczenie na trzecią pozycję.
No ciekawe, ciekawe nam się tutaj robi, bo pewnie gdzieś tam słyszeli to kątem ucha. Zobaczmy teraz słupek! Kubik. 2,5 minuty do końca pierwszej części spotkania. Kubik. Spójrzmy, szansa, gol! Gol! Marcin Jastrzębski, no i proszę, AZS miał takie trudności z kreowaniem, ale w końcu udało się wepchnąć piłkę do siatki. Konkol 1 na 1 z Pawłem Błaszczykiem. Konkol długo holuje piłkę. Oj, strata. Też tutaj nieprzygotowany za bardzo był Błaszczyk. Przebitka, znowu chaos, Konopacki, szansa na strzał, słupek. Ostatnie sekundy pierwszej części spotkania, Konkol. Znowu to przewidywalne. Lapa wiedział, gdzie pójdzie Konkol. Ross. Oj, dobrze teraz. Oj, też kolejna dobra interwencja. Zobaczmy gol! Konkol, ależ widły! No i tym razem Barteczka był już bezradny. Wreszcie dopięli swego zawodnicy gospodarzy. Długo nie potrafili wepchnąć piłki do siatki. W końcu to się udało w samej końcówce. Zobaczmy, Popławski, no trzeba bardzo uważać. Mocny strzał. Konopacki, Siecla, Skrzypek. Teraz dobre dogranie, no i w końcu udało się zamknąć, udało się zaskoczyć tą naprawdę nieźle dzisiaj zorganizowaną defensywę. Lisowski. Mówiłem w pierwszej połowie o tym, że jest to zawodnik wysoki, długie ręce, długie nogi, no i jakby na potwierdzenie tego, co mówiłem. Konopacki! Skrzypek. Spójrzmy teraz, akcja z lewej strony Barteczka! Szansa na dobitkę, nie ma gola! Korzemiaka. Betowski. Ostatnie 10 minut przed nami. 3-1! No i już naprawdę z dużą dozą prawdopodobieństwa można powiedzieć, że tego spotkania zespół Tomasza Trznadla nie wypuści z garści. Mam wrażenie, jedni i drudzy nie czują się najlepiej. Teraz świetnie Koivumaki, jeszcze Popławski.
Konopacki! Świetnie Barteczka. Oczywiście Śmiałkowski znowu w roli zawodnika z pola. Nie, teraz Śmiałkowski, <laughs> przepraszam. Lapa oczywiście. No powiem szczerze, że Śmiałkowski jak stanie dalej i jest ten cień, to wygląda to, jakby miał czarną koszulkę. Teraz Barteczka wraca, jeszcze raz. Teraz znowu mamy zamieszanie ze zmianami. Tutaj cały czas na stojąco praktycznie ławka GI Malepszego. Lapa, fatalna strata. No i to będzie trafienie numer 4 Gaziego! No i celebracja w iście kolumbijskim stylu. Po meczu GI Malepszy Arth Soft Leszno wygra ten mecz na pewno. Zespół GI Malepszego zagra na wyjeździe z FC Reiter Toruń. A więc też można powiedzieć, że przeciwnik jak najbardziej do pokonania, to tak delikatnie mówiąc nawet można powiedzieć, że GI Malepszy będzie w tym spotkaniu zdecydowanym liderem, no szczególnie, że będą przystępować do tego meczu i jako trzecia drużyna ligi. Teraz Lapa był przed bramką, jeszcze pusta bramka i wpada kolejny gol! Czy to będzie gol kolejki? Zobaczymy, ale jest na to duża szansa. Skrzypek! Tym razem to on bez żadnych wątpliwości. Lapa. Kolejna strata. Znowu teraz Popławski dobrze interweniował. Jastrzębski, jeszcze szansa, będzie karny. Tak, na Kubiku. Anti, anti, słyszymy z trybun. Okazja na drugie trafienie dla drużyny Marcina Waniczka. Popławski czy Koivumaki? Popławski! Koivumaki! Pokazał tutaj Popławskiemu. Ja wiem, gdzie chciałeś strzelać. No i świetna interwencja fińskiego bramkarza. W środek strzelił Popławski, liczy tutaj na jakiś ruch swojego vis-a-vis. No ale Koivumaki stanął jak wryty, też jest to kawał chłopa, potężny bramkarz. No i zablokował ten strzał, teraz kolejna bramka w powietrzu, ale nic z tego. Pusta bramka znowu, Lisowski, tam był jeszcze Lapa, teraz no co tutaj się <laughs> dzieje? Mamy box to box, jeszcze Koivumaki, jeszcze Jastrzębski. Ostatnie sekundy, Gaziego. Jeszcze strzał i Konkol! 6-1. Rozstrzelali nam się zawodnicy z Leszna. No i też na pewno ważna rola dzisiaj Jakuba Konkola. To on dał wyrównanie tym świetnym strzałem w pierwszej połowie. A teraz wisienka na torcie, na deser, na 6-1. GI Malepszego Arth Soft Leszno, który wygrywa tu spotkanie wysoko, zasłużenie 6-1. Konkol dwa razy, Lisowski, Korzemiaka, Gaziego, Skrzypek 6-1 dla gości Jastrzębski.